Siema, siemaneczko, z tej strony Cytryna TV. No i dzisiaj mam w końcu 5000 kili. 5000 kili? Co? No tak. No i mamy pierwszą nową postać, którą jest głośna. Energia wybuchowa. R. No i mamy podwójnie, widzowie, ale mamy nową postać, czyli go. Czyli naszą nową postać, która jest zdobyta. A jak zdobyłem takie szybko 5000? No i właśnie o to jesteście zdziwieni, dlaczego mam tak szybko 5000. Za to, że mam nową rzecz, czyli podwójne kile. Tak widać, że jeden raz zabiję, o, to będzie idealne. Widzicie? 2 kile dostaję. No i wyglądam jak pan z młotkiem, ale mamy też jego dziecko, czyli duży ban, który jest zepsuty, widzowie, niestety. Bo byłem tamtą postacią i ona wygląda właśnie tak. Niestety straciliśmy nie tego killa. To właśnie to jest niego najgorsze, że jest tak bez walki. To on mniej to dostanie i dużo zabiera mu się HP. No mamy sobie pustki i patrzcie, ile mamy już tych zadań skryptowych i teraz tylko wymaga być w jakiejś dowolnej tabliczce. Tylko się napiję, bo mi się pić chce.
O, wypite. Dobra, jestem. Dostań top mistrza w dowolnej tablicy wyników w 50, 25 i 5 miejscu. Niestety nie można mieć w pierwszym miejscu, bo dowolnej tablicy, tylko tablicy liderów jeszcze nie ma, bo jednak 16 tysięcy. W ogóle widziałam tego pies. Widziałam tego piesa. Piesełka. Ale nie, nie. Bo chłop miał 555 tysięcy kili. Dawać mi te 55 tysięcy kili i nie ma. Szkoda. Pyk. No i właśnie widzicie, jaka ta postać jest. Bo to jest za kod, widzowie. Nie, nie, to nie jest po prostu za coś innego. I widzowie, jak zdobyłem to... Oczywiście, że jak zdobyłem. Szybko. Weźcie, jak macie Robuxy, weźcie, kupcie skrypt administracyjny i podwójne kile. No i bierzcie tą postać, czyli mistrza karcianych. No i klikajcie cały czas E. Nie to, co za dużo HP zadaje, to jeszcze długo leci. A jak macie tego człowieka, który strzela na daleko i chce was na daleko trafić, a wy nie macie tego pana, bo ja go nazywam Naolka.
Don't. You must interrupt my vital work for trash like
Jak po prostu ktoś jest tak daleko, daleko i strzela do ciebie dalekie, daleko, to bierze sobie to. Tylko niestety to jest wolne, ale też dużo HP zadaje, najważniejsze. No i to zdobyłem 5000 kili. No i co jest dla mnie fajne? Gigantyczny młotek za 5000 kili. Czyli to jest ostatni bac, który da się dostać w tej grze. Bo niestety... A teraz, widzowie, zbieramy na 10, 100 miejsce. Się dostać. Najpierw go zabij! Szybciej! Szybciej! Młody został. O Jezus, o Jezus.
Pyk. Jest gigantyczny, ale tak ma dużo żyć, ale niestety ma jakieś słabości. Nie zadaje dużo HP. Ale ma młotek banujący. Nie no, nie dostaniesz bana. Coś ty, żartujesz sobie. Nie żartuję ci. Tylko niestety dużo można dostać tego. To jest jakiś strzelający. Ale chociaż jak ktoś jest na czekajcie, na tamtej górze, to patrzcie, klikacie sobie 3. Teleportacja. Bo przecież jestem administratorem. I jak się to postać nazywa? Gigantyczny młotek ban. A tu na skrypt normalny za kod use ban. Nie wiem, czy go w ogóle atakuje, nie. Szkoda. Niesamowita ręka i w ogóle widziałem, że sobie to zobaczmy Lamperta, który jest nowy. Już nie ma napisane na nowość. Bardzo dobrze. Dobra, Bob budowniczy zawsze da radę. Bob budowniczy zawsze da radę. Bije go. Nie jest to postać OP i niedużo osób to ma, ale jest nawet śmieszny. Nie powiem. Skrypt administracyjny jak pan skrypt, który jest ochroniarzem. I klikamy M, czas się zwiększa. I bieg tak samo. Już. To dużo HP zadaje, nie powiem. Że mało HP zadaje. To najwięcej HP zadaje. Chociaż możemy ich zabijać. Ślepy. Nawet mamy pana Janusza.
No i mamy pana Trollmana lub jego. Czyli potężniejsza osoba niż... No. Niestety wolna jest. Nie no, znowu to kliknąłem. O Jezu. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. No i czekajcie, co będę w topce. Kiedyś będę.